Miałeś nie przeklinać.
No właśnie.
Cię też prosiłem.
Tak prostym celem.
Standardowo Jarek oka nie zamknął.
Proszę bardzo.
Weź to radio, bo wyrzucą prawa.
Siasiu do... Prosiłem cię, wyłącz te piosenki. Umce, umce.
Nie, zostaw, zostaw.
Podcast.
Niech gra.
<laughs> Maciuś jest w swoim świecie.
Zostawcie tu dziurę na noc, tutaj dzik chodzi, to może wpadnie.
Tak.
O, i dzika by my se takiego dobrego zjedli.
Chodzi tutaj.
A może mieć włosicę?
Jeden wskakuje do domu właśnie.
Taki dół jakby poseł skurwysyn by nie wylał.
Wschodnie prowincje, choć początkowo bardziej odporne, również ponosiły straty terytorialne.
Ale to też jest.
W Imperium Sasanidzkim nadwyrężyły rzymskie zasoby i obronę. Zdobycie miast takich jak Antiochia oraz tymczasowa utrata Armenii podkreśliły słabość wschodnich granic Rzymu.
Nie, lepsze tamto, włącz tamto.
No i no nie da ponagrywam, no nie da się, widzisz?
Spadek Rzymu.
No nie da się z tymi debilami, no.
Super.
Dokręciłeś mocno?
Odkręciłem.
Tamto.
No sprawdź Mateusz.
A Jezus, jeszcze będę sprawdzał po tobie.
Nie, nie, ma. Musisz.
Nie.
Musisz, musisz.
Nie Maciek, to już jest za późno, kurwa, już masz tyle lat, że naprawdę.
Ile?
Nie mam bladego pojęcia i gówno mnie to obchodzi, będąc szczerym. <laughs>
No właśnie, no właśnie. Dokręć. Sprawdź, dokręć, dokręć.
Sprawdź, dokręć. Ja.
Nie sprawdzaj, że przecież dokręcił!
Ale patrz, jaką masz fajną grzechotkę.
Chce ci się.
Dodupcone.
Nie.
Dodupcone.
Nie, absolutnie.
Ale tracimy czas. Możesz to wiercić?
Zamknij ryj. No widzisz?
O, tego nie dokręcił, bo jest debila ciały, nie umie dokręcić.
Widzisz? Jeszcze tu. Od razu to sprawdź, no. Ja kierownicę cały czas ci trzymam.
Pokazuj Mateusz kreator los.
Rób wyścigi szczurów.
Wawin. O. A. Miarka ci poleciała chyba.
A nie chcę leć. Niedaleko to jest.
Ta, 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 Tyle wspaniałych rzeczy się wydarzyło, a się nie nagrało. Jaruś wpadł do dziury na 2 metry głębokiej, czyli 140 na plecy. Coś wspaniałego, normalnie takie sytuacje sprawiają, że życie chce. O, idzie właśnie debila ciały. Patrzcie, jak kuleje. <laughs> Co ty tak chodzisz, jakbyś się posrał? <laughs> Co? Co?
No to zobacz, bo mogę ci tu popuścić metę.
Whipem.
Popatrz, że...
Stolik.
Prostowanie rury.
Przez Kacpra.
Kacper. Albo Kacperku.
Nie, ten stolik.
Stolik?
Stolik.
Tu.
Mocno, prostuj rurę.
Ciąg to, tu trzymaj, ja będę nadginął.
Uważaj na ucho.
Poczekaj,
Z pleców! Z pleców!
Dobrze.
Jest?
Jest już prawie.
Prawie jest.
O, jest chłopie lala. Tylko jeszcze tu trzeba dogiąć.
Końcóweczką.
A wyloję.
Acetonik wylewa.
Musisz końcóweczkę dogiąć.
Jak ty musisz se poleżeć.
Mocniej.
A się...
Acetonik się wylewa.
Gównem.
Ja ci tu trzymam, teraz zrób domiar.
Na oko tam w dół.
Ale czujesz się, Kasperku, spełniony jako dziecko?
Nie.
Wybawiłeś się w piaskownicy? Brudne dziecko to szczęśliwe dziecko.
To że uciął. Bo tu jest tak. O, bum, cyk, cyk, tylko widzisz, że jest deczko przegięte.
No końcówka. Ale pójdzie. Skrobaj. Skrzep.
Skrep to.
Skrzep. Tu już.
Cegłówki przyszły.
Super.
I tak, proszę Państwa, moi drodzy, kończą się dni dobrej roboty. Tak, to jest jak jest dobra robota, to jest właśnie tak wracamy do auta. A nie trochę inaczej. Jaki morał z tego? A fryzurkę taką, że niech to. Jaki z tego morał, Maćku?
Czego? Czego?
Jak ścianę wykuwamy, Pod konsolę to co?
No.
To co robimy?
Tam jeszcze narzędzia są.
To potem za ten, nie?
Tam są narzędzia jeszcze.
No to wsadzisz do koparki.
Podupcło cię?
Nie wsadzisz?
Spudło z tymi kształtkami tam i wiertarka jeszcze.
Azbeścik, słyszysz? No to idź. Nie, dogadam się z nimi, tacy strasznie jacyś. Tacy kurde, no. No nie do pogadania. Strasznie drętwi. Ty to już w ogóle. To jest drętwota.
75 years later.
Dzień dobry, witam w tym pięknym jak oko koczka dana w dniu. Kontynuujemy przygodę z przyłączami. Dziś jest tak wesoło. Bardzo jest wesoło. Bo nie ma Jarka. Wszyscy są szczęśliwi. Ogrodzenie paruje. Nie wiem, czy ja stąd będę coś brał. Może coś wezmę. W każdym razie tak. Piękny dzień, piękne chwile, piękne dni, piękne życie. Jak se ktoś inny krzywdę robi. Coś wspaniałego.
Co?
Tam, gdzie zostawiłeś? Na busie, nie?
No nie mogę znaleźć. A jest sztywne takie to.
Jak to nie ma? W garażu masz.
Ale ten mały taki na butelce.
W garażu masz.
Tylko.
Ty jesteś, Mateuszku, fachowcem?
Nie.
Czemu tam nie chytasz?
Jestem druciarzem.
Po co to kazałeś wykuć?
Co?
To.
Ale ja nie kazałem. Ja mówiłem Maćkowi, że tu podkuł, a on wykuł pół ściany, no ale no nie. To samo co zrobić tam. Lala.
Wierciłbyś to z udarem.
Jak to nie wyschło jeszcze.
A jest zamarznięte.
Pod ogień podejdź i będzie lala.
Rozumiesz? Czy nie rozumiesz?
Nic nie potrafisz. I cały dzień znowu się będziesz z jednym pierdzielił. A, idę stąd. Siasiu, kop. Siasiu, kopają. Gdzieś tutaj jest ruru. Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Tu gdzieś ruru znajduje się. Tam zarocik. Pięknie. Może dzisiaj się uda nagrać wszystkie postępy pracy. To by było coś. No. Także cały czas to samo, no nic ciekawego się nie dzieje. No jest zarod, jest rura, jest zasuwa. Jak mi ktoś poda. Nawiertka znaczy się. Jest drugiego arota kawałek potrzeba. Jest taśma. Jest rura wawina. Jest kabel przeciąganie. No i cały czas to samo. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Rura prawie czysta. No, teraz już jest normalnie do jedzenia. Oczywiście z piaskiem i z ziemią, ale do jedzenia. Ładna wyobtarta. Jak złoto. O, idzie woda. A woda będzie robić chlub.
A ja ze styropor wywalę.
Pochwal się, Dandeuszu, do kamerki, co zrobiłeś.
Ja mam konsolę, nie?
Co? Coś zrobił?
Ściana jest elegancko.
Czemu ta rura taka jest krzywa?
Wyprostowana.
Ha.
Tylko to?
Wszystko dobrze?
Bardzo dobrze.
Na pewno dobrze zrobiłeś?
Tak. Tak, no szczerze.
Jeszcze nie wiem, no ale...
No nie mi to oceniać.
Dowie się, dowie.
Chodź, będziesz ciągnął ruru.
Nie mam mocy przerobowej.
No to chodź, chodź. Konsolki powywieszane. Raz. Przepukiwanie.
Powinno być. Przepukane chyba. Dalej. No, ciężkie to. Płynie. Woda płynie. Po polskiej krainie. O! Subcio. Super. Pasuje zakręcić. Jakby się komuś nie nudziło.
Kurwa, debilu robisz, popatrz, ta woda się leje tu.
Czy to nie jest woda? To water. Łap tam. O! Zepsuł się ten. Arot się zepsuł. Ognisko płonie. Jest. Pięknie. <sighs> Biorę to. Miał braknąć tego klucza. Ty, a tu mogę? A mogę tu? Ja odkręcę i zobaczę.
Teo, poki! Bo mam jedną sprawę, chodź. Chodź, chodź, pokażę ci coś, wiesz? Bo ja nie jestem ekspertem. Ale to nie powinno tak działać. No, że już zakręciłem, a to dali leci.
A gdzie leci?
Widzisz, debilu?
I dziś to jest ekspert. Ekspert przyszedł i naprawił. To mi się podoba. To jest...
No, a tu powód mamy.
Ale tu coś...
Ładnie, ładnie wchodzi po tym teraz, tak?
To zagęszcza się.
No, bo jest odwodnienie dobrze zrobione.
Bo ma gdzie?
Teraz tak.
To idzie.
Ale Mateuszku, schodzisz tu, robisz tak.
O ty szmato! Tam jedzie! Coś zrobił!
Ja żeś maszynę! Debilu!
6000 dałem! W tamtym roku. A warto było, trochę mokre mam buty.
Coś zrobił.
<laughs>
To debila ciało jest debil.
Jednak dobrze ten Jarek mówi do ciebie, ty mato.
Mokre mam spodnie od dołu. Muszę tak stać.